Cześć kochani, zapakujcie dzisiaj ze mną kalendarz adwentowy z figurkami z druku trzy D. W pierwszym okienku będziemy mieć takiego pięknego aksolotla właśnie. A więc do takich przeuroczych woreczków będą trafiały właśnie te zwierzątka. Ja jeszcze będę zawijała dodatkowo w odrobinę folii bąbelkowej. I właśnie w pierwszym okienku znajduje się taki aksolotl, który jest wydrukowany z pięknego, błyszczącego, jak widzicie, ślicznego, różowego, taki bardziej łososiowy kolorek. On ma właśnie takie błyszczące, silikonowe wykończenie, dzięki czemu naprawdę mega ładnie wygląda. No i ma słodkie, czarne, wielkie oczka, także on trafia do okienka numer jeden. A więc tak wygląda pierwsza paczuszka. Jak widzicie, tutaj z tyłu jest wszystko zakryte, tak żeby nie można było nic podejrzeć i później będziemy jeszcze na to naklejać naklejki z numerkami. W okienku numer dwa oraz trzy będą takie dwie matching figurki zajączków, które wyglądają właśnie tak. Jejku, one są takie mikro, że mi e, kamera nie łapie. Są one flexi, więc się fajnie ruszają i właśnie są pasujące do siebie dwie figureczki. Jedna jest z kokardką, druga jest taki zwykły króliczek, więc można dać swojej ulubionej osobie, żeby miała właśnie jedną, wy będziecie mieli drugą i będziecie mieli wspólnie parkę. Figureczki zaklejone, teraz lecimy do kolejnego okienka. W następnym okienku trochę zbaczamy z takiej tematyki słodko-cukierkowej, chociaż ten smoczek też jest dosyć uroczy, ale tym razem w zupełnie innej kolorystyce. Mamy czarny oraz niebieski i jest to breloczek, który można dowiesić. I on również jest z tych takich ruszających się, dodatkowo ma wzorki śliczne kwiatuszków na sobie, także on leci do kolejnego okienka. Do następnego opakowania stwierdziłam, że dodamy sobie coś pasującego kolorystycznie, mianowicie piękny Triceratops, chyba tak mi się wydaje, nie znam się na dinozaurach, sorki, ale jest to figurka dinozaura z takimi przeuroczymi rogami, również się rusza. No i zobaczcie, jak pięknie, idealnie pasuje do tego opakowania zielonego. Także taki mały stworek trafia do kolejnej saszetki. Szósta saszetka, a więc musi być coś świątecznego, przynajmniej tak by pasowało. A będzie to brelok z reniferkiem, który uważam, że jest niby świąteczny, ale w sumie to można go nosić cały rok. Jest to jedyna płaska chyba rzecz w tym kalendarzu. Właśnie taki oto breloczek, który się nie rusza, ale zobaczcie tylko na te piękne detale i szczegóły. Taki uśmiechający się reniferek trafia do szósteczki.
A w kolejnych okienkach robi się tylko ciekawiej, mianowicie mamy tutaj ośmiorniczkę z takimi pięknymi cekinowanymi oczkami, która się dodatkowo rusza na wszystkie strony. Również ma zawieszkę i jest wydrukowana, jak widzicie, z kolorowego filamentu. W zależności pod jakim kątem na nią sobie popatrzymy, taki kolor ona się zmienia, jest czarno-różowa, więc właśnie zależy, pod jakim kątem sobie na nią popatrzymy. Taki będzie miała kolor, jak widzicie tutaj jest totalnie prawie że czarno, taka srebrno-grafitowa, a z przodu mamy różową buźkę i też się mega fajnie rusza, także ona trafia do kolejnej saszetki. W kolejnej saszetce również mamy coś wydrukowanego z kolorowego filamentu, mianowicie taki oto rekinek, który jest taki szaro-fioletowo-niebieski i od spodu ma białe elementy oraz białe oczka. Także wydaje mi się, że na całoroczny breloczek będzie idealny, również super się rusza dla fanów rekinów, rybek i ogólnie oceanów. Myślę, że świetna sprawa. Rozkręcamy się dalej, mamy kolejny breloczek, tym razem przeurocza panda w kolorach czarno-białe, standardowy dosyć jak na pandę. Również jest ruchoma i zobaczcie tylko, zwróćmy przez chwilę uwagę na te jej szczegółowe oczka oraz łatki. Czyż ona nie jest przeurocza? Dajcie znać koniecznie też, która figurka Wam się najbardziej podoba i którą Wy byście chcieli wylosować w kalendarzach. Koniecznie też zaczekajcie do końca filmu, bo ostatnia figurka jest totalnie przeogromna, mega fajna i naprawdę warto, także poczekajcie do końca. A my przechodzimy do drugiego, trzeciego od końca okienka. Mianowicie jest to jednorożec, tak jak mówiłam, teraz trafiają się już coraz lepsze figurki według mnie, a ten jednorożec jest chyba moją ulubioną figureczką z całego zestawu. No zobaczcie tylko na to, jaki jest przeuroczy, na detale, na jego mini, mini róg. Myślę, że jest to jedna właśnie z moich ulubionych figurek w tym kalendarzu. Dajcie znać, czy Wam się również taka podoba. No i zobaczcie tylko na to, to jest przedostatnia figurka w naszym kalendarzu, a ostatnia będzie mega duża. Jest to kotek, również breloczek, taki z vibe'em galaksji. Dajcie znać, jak wyście go wy nazwali. Mi się wydaje, że właśnie to jest galaktyczny kotek. Ze względu na swoje kolory jest właśnie niebiesko, taki miętowo-zielony, również się rusza, no i jest większy, dużo większy od poprzedników, także w zależności od tego, co się komu bardziej podoba, mamy różne wersje breloczków, czy właśnie takie mega duże, czy bardziej te malutkie, takie na przykład jak smok czy panda. Więc ten przeuroczy kotek, chciałam, sama bym sobie go <laughs> zatrzymała, trafia do przedostatniego okienka.
Zobaczcie, jakie to pudełeczko jest wypchane, ledwo co się zmieścił, ale się zmieścił. No i co, przechodzimy teraz do ostatniego, dwunastego okienka w tym kalendarzu. Mianowicie jest to taki przeogromny smok, który w całości się rusza. Zobaczcie tylko na to. Od głowy aż po sam koniec ogonka on jest ruchomy. Dodatkowo, jak pewnie widzicie, jest kolorowy, żółto-fioletowy, są oczywiście inne opcje kolorystyczne tego smoczka. No i najlepszy bajer, mianowicie w pełni ruchome skrzydła, które się rozkładają we wszystkie strony. Tutaj mają zawias taki kuleczkowy, dzięki czemu właśnie można je obracać wokół własnej osi dookoła. Dodatkowo również składają się w drugiej części do tyłu oraz do przodu. Nóżki też się ruszają, a pyszczek jest otwierany. Więc właśnie pyszczek mamy na zawiasik otwierany, także wydaje mi się, że jest to totalnie najmocniejsza figurka, jaką kiedykolwiek drukowaliśmy na naszej drukarce i trafia ona do ostatniego okienka w tym kalendarzu. Ale ona oczywiście nie zmieści się do tych malutkich torebeczek, także ja ją sobie poza kadrem pozawijam w papiery właśnie świąteczne, w zwykłe, w folię bąbelkową, tak żeby była na pewno bezpieczna. A tak prezentuje się calutki kalendarz. Ja później sobie jeszcze poprzyczepiam numerki tylko z ilością, które okienko jest które. Dajcie znać, która figurka Wam się najbardziej podobała z tego kalendarza i czy jesteście zainteresowani zakupem. Jeśli tak, to śmiało zapraszam Vinted, O L X. Linki macie wszystkie w opisie albo w komentarzach. Więc zerkajcie koniecznie na dół, a dla wytrwałych, który zo-, którzy zostali do końca, mam niespodziankę, mianowicie z kodem YouTube. Jeśli będziecie składać zamówienie na taki kalendarz, dostaniecie jedną figurkę gratis. I może to być po prostu dowolna figurka, którą dzisiaj pokazywałam, albo jeśli wymyślicie sobie jakąś inną, to również postaram się ją zrealizować. Także z kodem YouTube zapraszam do zakupów, macie jedną figureczkę gratis za darmo ode mnie. Dzięki, że zostaliście do końca. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Cześć i pa pa!